Cześć, Piotr Łukaszewicz, Polski Karawaning, witajcie. Zapraszam na prezentację kolejnego kampera włoskiego producenta Rimor. Tym razem jest to Rimor Evo 95 Plus, kolejna półintegra, której mamy okazję przyjrzeć się nieco bliżej, udostępniono nam przez dealera tej marki, firmę taniekamperowanie.pl spod Pruszkowa. Rimor Evo 95 Plus to kamper dla 5 osób, 5 miejsc do jazdy i 5 miejsc do spania, zbudowany na Fordzie Transicie, w tym przypadku 130-konnym dwulitrowym dieslu z automatyczną skrzynią biegów. Już pierwszą rzeczą, która wyróżnia tego kampera, jest ta kabina w kolorze czerwonym. Nam się bardzo podoba. Tych kamperów marki Rimor, producenta Rimor z kabinami w różnych kolorach jest więcej. Są dostępne modele granatowe, szare. To rozwiązanie, które się klientom tej firmy, jak nam powiedziano, bardzo podoba. Dosyć długi jest to kamper, ponad 7 metrów, 730 centymetrów. Duży bagażnik w tylnej części. Zanim wejdziemy do środka, może szybko omówimy to, co warto odnotować, oglądając kamper z zewnątrz. Duży bagażnik. Wejście do niego jest dwustronne. Zobaczcie, naprawdę mnóstwo miejsca. Tutaj są akcesoria kempingowe, stolik, krzesełka, drabinka do opuszczonego łóżka. Nie, to jest drabinka do tylnego łóżka, do opuszczonego łóżka jest wewnątrz pojazdu. To wszystko się zmieściło, ale zobaczcie, ile jeszcze miejsca naprawdę. Można się tutaj spakować na naprawdę długi, długi wyjazd. Wejście także z drugiej strony, jak mówiłem, z tyłu kampera zamontowany bagażnik rowerowy na 4 rowery. Na górze markiza Fiamma F45S, chyba jedna z najbardziej popularnych. Jest też pod markizą światełko zewnętrzne. To się oczywiście bardzo sprawdza. Z tej strony mamy też wejście do kasety toaletowej. I tu zamontowany jest system SOK, czyli dodatkowe wyciąganie powietrza, nieprzyjemnych zapachów z toalety. Przez ten wężyk powietrze jest wyciągane z kampera. Tutaj nim wyjdzie na zewnątrz, jest oczywiście filtrowane specjalnym filtrem. Taki oto system w tym kamperze.
O ile na zewnątrz ten model kampera wyróżnia się tą czerwoną kabiną, to wewnątrz mamy do czynienia z klasyką gatunku. W tylnej części dwa łóżka wzdłuż pojazdu, które można oczywiście połączyć w jedno duże. Dwa kolejne miejsca do spania mamy tutaj na opuszczanym łóżku. Piąte miejsce na łóżku pojedynczym, które z użyciem dodatkowych poduch możemy zbudować tutaj w oparciu o ten stolik. Od razu trzeba dodać, że nawet po opuszczeniu górnego łóżka nadal można korzystać z kanap i stolika, choć będzie to oczywiście nieco mniej wygodne. Na pewno bez problemu możemy wchodzić i wychodzić z pojazdu. Między salonem i sypialnią nadal klasycznie łazienka i toaleta, tutaj oddzielne, dwa oddzielne pomieszczenia, dość przestronne i wygodne. Dodajmy, że do dyspozycji w zbiornikach mamy 100 litrów wody czystej, a zbiornik na wodę szarą zmieści tych litrów 120. Układ wnętrza znany i lubiany, sporo miejsca, przestronny salon. Ten model w firmie taniekamperowanie.pl na co dzień pracuje w wypożyczalni, ma dobre wyposażenie z klimatyzacją i chociażby satelitarną telewizją, której obsługa jest zresztą bardzo prosta, bo ogranicza się do jej uruchomienia. Cała reszta dzieje się automatycznie. W kamperze jest sporo szafek, ale główne miejsce na odzież znajdziemy w tylnej części. Pod tymi łóżkami mamy dużo wolnej przestrzeni. Szafki także nad łóżkiem z lampkami nocnymi. Oświetlenie tutaj też jest warte uwagi, jest LEDowe, jasne światło, a jego moc możemy regulować do dowolnego poziomu. Część kuchenna, tutaj na pewno można ponarzekać na blat roboczy, a właściwie jego brak, bo poza zlewem i kuchenką gazową pozostaje naprawdę niewiele miejsca. To się wkrótce zmieni, bo cała seria Evo zostanie poddana liftingowi, są pewne przebudowy i zmiany, do tego jeszcze wrócimy. Pozostajemy w części kuchennej, po drugiej stronie oczywiście lodówka. Prezentowany model, jak już wspomniałem, to Ford Transit. Automat współpracuje ze 130-konnym dieslem bardzo sprawnie, mocy też nie brakuje, a silnik o pojemności 2 litrów w związku z niższą akcyzą oczywiście przekłada się na dobrą cenę ostateczną pojazdu, bo cena to kolejny atut kamperów Rimor.
Wspomniałem wcześniej o odświeżeniu serii Evo. Do dealera marki Rimor w Polsce, firmy taniekamperowanie.pl, wkrótce dotrą modele po liftingu. Wszystkie półintegry w wersji podstawowej bez dopłat będą wyjeżdżać na Fordach Transitach, 170-konnych dieslach. Standardowym wyposażeniem będzie klimatyzacja w szoferce. Auta będą miały też odświeżone tylne reflektory, będzie nowa grafika na zabudowie, a nad drzwiami wejściowymi każdy kamper z serii Evo będzie miał oświetlenie zewnętrzne. Ten prezentowany model ma je już dzisiaj. Dużo zmian projektanci Rimora przewidzieli wewnątrz. Ta najważniejsza to więcej przestrzeni w części salonowej we wszystkich półintegrach. Wydłuża się ona o 7 cm. Będzie to przestrzeń między kanapami ze stolikiem a szoferką, a wynikać to będzie wprost z przebudowy układu wnętrz, bo długość pojazdu pozostaje bez zmian. Spora zmiana w łazience, która dziś jest zabudowana ściankami działowymi i drzwiami. W nowych modelach będą to drzwiczki harmonijkowe z tworzywa sztucznego. Są cięższe, zajmują dużo mniej miejsca i są bardziej elastyczne. Łatwiej dopasować je do rozmiarów łazienki, przez co zyskujemy więcej wolnej przestrzeni w sypialni. Fotele i kanapy w zabudowie mieszkalnej będą wyprofilowane nieco inaczej, przez co ma być wygodniej. Tapicerki też będą odświeżone, podobnie jak blaty i fronty meblowe. Wykładzina podłogowa otrzyma wzór imitujący płytki. Wracamy do kuchni, bo zlew kuchenny będzie miał pokrywę. Rimor Evo 95 Plus to kamper, któremu na pewno warto się przyjrzeć bliżej, tym bardziej, że ceny w odświeżonej wersji będą zaczynać się od około 260 tysięcy złotych brutto. A to duży i wygodny kamper na bardzo solidnej i dynamicznej bazie.